Hej, tak, ja jestem Pajnap. Jak mówiłem, nagrywam od razu, bo tak. O-o. Co robisz z Chris? O nie, będzie się ze mną lać znowu. No nie będę się z tobą lać, bo ja ciebie zleję. Spoko. No nie, znowu jakieś te... On misnął totalnie wszystko. Co jest? Ten atak jest taki sobie, szczerze. Ale wystarczy w tamtym rogu stać, dobra. To nawet gites. O mój Boże. Aha. To jest właśnie to, o czym mówiłem. Że niektóre ataki są odrobinkę przesadzone, co nie? Ty używaj heal prayera, ponieważ umrzesz. No i niektóre ataki są przesadzone właśnie, tak jak mówię. Sleep Mist, ponieważ bym się chciał ich pozbyć w końcu. Ja nie mogę. Berdly, stop it. Give some help. A tam jeszcze była druga opcja, play dumb. O mój Boże. Chris leży. To tak nie działa, jak myślałem. Item. Club sandwich. Nie wiem. An action, Berdly. Typie. Ogarnij się. Nie dość, że cię nie lubię, no normalnie, po prostu ja cię nie lubię, nie podobasz mi się. Po prostu.
A, czyli to mi daje 18? Tam to dawał mi ile? 12? Ile mi daje Play Smart? 16. Dobrze. Berdly leży, frajer zbity, dobrze, super. Wyglądasz na wyczerpanego. Jestem tylko zmęczony trzymaniem mojej prawdziwej siły. Okej. Jesteś rywalem dla Chrisa. A ja mam to gdzieś. Nie zapisałem gry. Jakbym nie zapisał gry, bym się nie wyleczył, to chyba bym sobie, kurde, po prostu krzywdę zrobił jakąś. Noel! <laughs> Gdzie jesteś? O no, ona to idzie. No i zrobiła jej, kurde, jakieś ciastko z tym. <laughs> O mój Boże. Każdy ucieka od siebie. Po prostu. Noel ucieka od Queena, Queen ucieka od Berdliego. A ja uciekam też od Berdliego, ponieważ nienawidzę tego frajera. Kim jest twój przyjaciel? Nie rozpoznaję go jako komputera. I jeszcze something about him. Okej, spoko. Robotyczny. <laughs> Co zemdlała? Musimy znaleźć Noel. Wszyscy do auta. Ty, mogę prowadzić autem. Nie chcę potrącać aut. Ja w ogóle nie czytam, nie patrzę, co ona tam czyta, mówi. Chris, get the banana! Potas. A, ja myślałem, że mam się... O, jest korek. Ja pierdzielę.
Okej, czyli po prostu jakiś pies zablokował coś. Spoko. Cześć, każdy, to ja. Każdy typ jest moim ulubionym. Spamton. Typ się nazywa Spamton. Z tego co rozumiem. Czy to nie jest Lightner? Hej, jest! Spoczko. Wygląda na to, że jesteście wszyscy sami. Spoko. Żyjesz w śmieciach, coś tam zrobiłeś, okej, nie obchodzi mnie to. Mam dla ciebie specjalny deal. Dla samotnych serc tak jak ty. Czemu rośnie mu głowa? Możesz być Big Shot. Spoko. Hyperlink zablokowany. Nie, nie chcę szczerze, więc kinda nie podoba mi się to. Przeraża mnie ten typ szczerze. Co jest, kurde, typie? Cheap bargains. Cheap. Typie! Co to jest? Ja... Co? Mogę pominąć ten cały dialog? Bardzo bym prosił. Mogę, dziękuję, dobra. Dobra, powiedz więcej. Przerażasz mnie. Po prostu mnie przerażasz.
No hit, no hit. On chce zrobić deala, ale nie dawaj mu pieniędzy. Spoko, nie dam mu pieniędzy. Nie daję pieniędzy nieznajomym. Uuu, that was close. Kuźwa, nie wiem. Give money, don't give money? Delicious Cromer. Zły wybór. Kurde no. Wziąłem źle. Aha, spoko. Czyli on chce pieniądze? Dobrze rozumiem? No hit, no hit. Nie potrzebuję się leczyć, po prostu deal. Ten typ mnie przeraża. Po prostu. Ja się go boję. Tego się boję. Przerażasz mnie. Niech będzie. Oho, to mnie leczy. Spoczko. Dalej wydaje mi się, że nie będziemy raczej przyjaciółmi. Aha. Aha. Teraz będę musiał się wyleczyć. Refuse. No deal. Wrong. Yes deal. Więc deal is dealem. Mam minus 26 dark dolarów. Ty skamerze. Nie podoba mi się ten typ ani trochę. Czyli ktoś nie wyłączył tego, spoko, rozumiem. Właś. Chodzę, spoko, lecimy. Chris, musimy znaleźć Noel. Włącz światła.
Okej. Coś tam by jej potasu brakowało. Ona się martwi o Noel. Widzę, czy mają auto. Co jest? Piu. Okej, spoko. Chyba. Nie wiem. Piu. Po prostu chodźmy, Chris. Okej. Okej. No tak jest następna zagadka. Może jeżeli pójdziemy w dół tutaj. Czemu ona mu... D. Okej. A ja mogę się ruszać. <laughs> Okej, spoko. Że ona tak jakby to, że mówiła, że ją boli głowa od tego miejsca, to mówiła to w sensie pozytywnym, ponieważ zawsze chciała gdzieś pójść. Mhm. Spoko. No chodź, no chodź. Dobrze. W ogóle żółty. Ale to jest żółte. Jak papież. <laughs> Przepraszam. Aha. Okej. Nie wiem, coś mówi o wycieraniu łez o kurtkę Azjiego, w sensie Azriela. To jest wszystko to samo, okej, rozumiem. Uhuhuhuhu. Uhuhu. Super. Więc, no, jakby to powiedzieć. O, to idzie! Schowam się za tym straganem.
Hej, zobacz to. Ale Noel się chować nie potrafi. Słodko, prawda? Gdzie moja nagroda? Tutaj. Haha, nice. Spoko. Czekaj, ja tak właściwie tego nie chcę. Spoko. A, jak było? Suzy... Nie powinnaś atakować ludzi za pomocą tego. No, popatrz. Chris, tu jesteś. Chris, popatrz na moje nowe ataki. Ona leczy! Wow! Czyli Ralsei nauczył Suzy leczyć. Super. O mój Boże, prezent muszę komuś dać. Birdie to jest frajer, więc mu nie dam. Noel może? Noel będzie mogła dać Suzy, więc to im tam rozkręci coś. Ralsei. A Noel. Chris, masz coś dla mnie? Chris mi nie dawał prezentów od momentu, kiedy byliśmy dziećmi. Czy to nie jest ten pluszak, który dopiero co dam Queen? Okej. Okej. Wytyka w ogóle palcem. Czy ty jesteś po stronie Queen? Tak, i co mi zrobisz? Nie. <laughs> Please pomóż mi. We have a truce. Mamy truce, tak. Truce to jest chyba porozumienie, mi się wydaje. Czy sojusz? I don't know. I tak nie chcę ci zabijać. So, po prostu chodźmy. Jest tak, że powiedział, że powinnam być za Suzy. Więc co z tego, że Chris to powiedział? A, dobra, let's go. Czyli co, czyli ja mam 4 osoby w team?
Zjadł tą tape cały. Fajnie, znaczy fajnie. Ale ja nie mam opcji, tak jakby nie mam dostępu do Noel. To w sumie tak chyba takie dziwne, bo nie wiem, jak miał dostęp do Noel. Nie wiem, czy to by nie było trochę lepsze, w sensie, nie wiem. Dać jej jakieś, nie wiem, jakieś akcesoria czy cokolwiek, ale dobra, jak nie, to nie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się to podobał film. I co? No i to tyle. Tak mi się wydaje, że to będzie tyle. Tu jestem tylko ciekawy, czy to działa jeszcze to, co było w Deltarune 1. Działa jak najbardziej, czyli ten się teraz zarumienił. Super. Taki mały szczegół, a fajny moim zdaniem. Jeżeli tak zrobię Noel, to co się stanie? No nie wiem, czy cokolwiek się stanie. Tara, tara, tan. Chyba nic się nie stanie. No, nic się nie dzieje. Dobra, trudno. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się za niedługo. Cześć.